Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć mój epizod depresyjny, który ostatnio miałam po chorobie. Po gorączce dokładniej. I on trwał tak półtora tygodnia około, może troszkę mniej. No i jak to było? Po chorobie czułam się tak strasznie beznadziejnie i to w sumie myślę, że normalne jest, no bo nic nie robisz, nie ruszasz się z łóżka w sumie. <clears throat> Jakieś leki bierzesz, no wiadomo. Jest tak trochę smutno i pusto. Ja oczywiście starałam się, modliłam się codziennie 2 razy, jak zawsze. Byłam z Bogiem, tylko że przestałam w pewnym momencie z nim rozmawiać. Bo ja często z nim rozmawiam po prostu tak jak z każdym, tak normalnie. I w pewnym momencie przestałam z nim rozmawiać i też może to było też z takiego zmęczenia może, bo kiedy ja mogłam leżeć w łóżku, to ja nie leżałam i to był mój błąd, więc nie polecam. Później po prostu byłam, jak już byłam trochę zdrowsza, to przez to, że wcześniej wstawałam, to byłam tak samo zmęczona, mimo tego, że już trochę wyzdrowiałam. Więc proszę nie wstawajcie z łóżka, jeżeli jesteście chorzy, bo jeżeli wam Bóg pozwala się położyć, to leżcie naprawdę. <clears throat> No i proście o pomoc na pewno. No i wracając. Przestałam z nim rozmawiać. Tak po prostu. Nawet jak coś robiłam. I się tak zaczęłam trochę zniechęcać, nie wiem. Znaczy to na zewnątrz myślę, że nie było widać, bo też nie chciałam, żeby było to widać. Po prostu czułam się, jakbym wpadła w czarną dziurę jakąś. Bo czułam, że nie mam takiej miłości trochę w sobie przez to wszystko. I byłam tak zniechęcona. Jak coś robiłam, to może tego nie było widać na zewnątrz, że nie chcę mi się tego robić, na przykład coś dla bliźniego. Ale w środku byłam tak trochę zdenerwowana, taka zniechęcona, rozdrażniona. Nie chciało mi się po prostu i... Ale z jednej strony też chciałam wrócić do tego czasu, kiedy umiałam to robić z miłością. I pamiętam, że często jak mogłam się położyć albo w ogóle, to kładłam się po prostu i mówiłam do Jezusa, że ja nie chcę tak żyć, ja chcę wrócić do tego momentu, do tamtego czasu, kiedy umiałam z Nim żyć i tak myślę, że On też był z tego szczęśliwy, kiedy ja byłam dobra dla innych, znaczy dalej byłam niby w sumie dobra dla innych, ale w środku to nie powinno tak wyglądać.
Po prostu miałam wrażenie, że wpadłam w dziurę i wpadłam w nią tak, bo zatraciłam jego. Straciłam miłość, tak mam wrażenie. I zaczęłam mu mówić, że ja nie chcę tak żyć po prostu, bo ja chcę być miła jemu, a nie, że ja coś robię tak, bo muszę. Mówiłam jemu, że ja nie chcę naprawdę tak żyć, ja chcę wrócić do tego momentu. Tak już wcześniej mówiłam. No i po tych rozmowach właśnie, jak tak z nim rozmawiałam, to było w sumie krótko, to w sumie nawet nie wiem, ile to trwało, ale z kilkanaście minut, może kilka minut nawet. W sumie nawet kilka minut mi się wydaje. Jak wstawałam z tego łóżka, to często miałam tak, że... No ale teraz często miałam tak, że się cieszyłam po prostu. Jakoś zebrał mi ten ciężar. Nawet w pewnym momencie w ogóle wiele teraz długo z nim gadałam, bo ja gadałam, znaczy w takim sensie nie długo, że długo, ale jakby codziennie kilka razy. I to przez jakiś czas, pewien czas właśnie w tym stanie. Później po tym też, bo chciałam wrócić do tego i wróciłam. W sumie dalej się staram, bo to się upada codziennie w sumie. No ale się powstaje cały czas, prawda? I on prowadzi. To jest takie kochane moim zdaniem. Że on tak z nas nie rezygnuje. My upadamy, a on nas postawia znowu na nogi, wciąga z tego błota, przytula tak mocno i idziemy dalej. No ale wracając, w pewnym momencie też czułam właśnie, jak tak leżałam, pewnego razu tak z nim rozmawiałam, to czułam, że on jakby ściągnął ze mnie te kamienie, bo ja czułam takie kamienie na sobie. I tak ściągnął ze mnie ten ciężar i tak się dużo lepiej czułam, tak swobodnie. I jak wstałam, to w ogóle <laughs> miałam tak, że poszłam do kuchni, bo ja lubię gotować i w ogóle coś piec. Lubię po prostu być w kuchni. Tak trochę takie moje hobby trochę. I poszłam do kuchni i zaczęłam coś tam <laughs> robić powoli. Znaczy tak pochowałam chyba rzeczy, coś tam ogarnęłam i czułam tak naprawdę, że on jest w moim sercu i tak było po prostu dobrze. A później po jakimś czasie znowu to wróciło.
I tak w sumie było kilka razy, chociaż ten czas, kiedy właśnie tak wstałam do kuchni, to chyba był najlepszy. Najbardziej taki swobodny. I chyba taki najdłuższy też mi się wydaje, bo to trwało przez 3 godziny. 4? 3 chyba. 3,5. No a później znowu wpadłam w błoto, miałam wrażenie. Znowu to samo. I w sumie myślę, że koniec końców najważniejsze jest to, żeby z nim rozmawiać, bo ja miałam wrażenie, że jak go straciłam, to przestałam z nim rozmawiać. I jak ja przestaję z nim rozmawiać, tak po prostu, w ciągu dnia, to ja go przestaję kochać, to ja przestaję innych kochać, to ja nie mam siły do niczego. I też zachęcam was do rozmawiania po prostu z nim, bo on nas zawsze rozumie i nigdy nie skarci. Może ktoś może pomyśleć, że on wszystko wie, ale on lubi, jak my mu opowiadamy. On bardzo to lubi. Nawet o jakichś głupotach. On lubi. I on chce z nami rozmawiać. Nawet o tym, że dzisiaj zrobiłam, nawet o tym, że na przykład dzisiaj zrobiłam naleśniki. Chociaż nie zrobiłam, ale w sensie ja nie zrobiłam, ale może ty zrobiłeś albo zrobiłaś, więc można o tym porozmawiać. I robić to z nim. O, i z Maryją oczywiście. Też bardzo ją kocham. Jest przekochana. Jeżeli jesteś w takim stanie, w którym ja byłam, albo w jakimś podobnym, albo masz jakiś stan lękowy, czegoś się boisz tak mocno, albo w ogóle właśnie czegokolwiek, bo ja też jak byłam w tej depresji, to bałam się wszystkiego dookoła, dosłownie, to jest takie dziwaczne, bo ja przeważnie staram się o taką ufność w nim, a tu się zaczęłam bać wszystkiego, dosłownie wszystkiego, czegokolwiek. I tak zaczęłam z nim rozmawiać o tym, że ja się boję, że ja nie chcę się bać, właśnie. To było na przykład przed snem. Się bałam wszystkiego, jak poszłam do łazienki. Jak wróciłam, to położyłam się i mówiłam, że ja nie chcę się bać, ja nie chcę się bać, ja... Znaczy, nie mówiłam, że coś... Nie, to chyba nie mówiłam, ale mówiłam coś w ten deseń, że przecież ty mnie kochasz i ty masz mnie w swoim ręku i dlaczego ja mam się bać, jak to ty mnie tworzyłeś, ukształtowałeś i wykupiłeś i jestem twoja. To ty mnie stworzyłeś, ukształtowałeś i wykupiłeś. Jestem twoja.
No i ten lęk powoli odchodzi właśnie. No ale jeżeli jesteś w takim stanie, to po prostu rozmawiać, myślę. Może to jest ciężkie, bo myślę, że jest w pewnym momencie naprawdę. Ale rozmawiać z nim, że mówić mu, że nie chcesz być cały czas taka nadmiernie smutna albo smutny. Nie chcesz cały czas tak zniechęcać albo wkurzać na coś. Albo na wszystko. Nie chcesz się bać. Chcesz go kochać. Nie chcesz żyć w tym wszystkim po prostu. Myślę, że taka rozmowa właśnie jest najważniejsza. Taka szczera. A nie jestem duchownym, ale myślę, że warto po prostu z nim tak szczerze porozmawiać, usiąść sobie, bo się nawet położyć. Jak jest ciężko, to nawet się położyć. I po prostu z nim porozmawiać tak normalnie. Oczywiście jemu się należy chwała i w ogóle klęczmy przed nim. Oczywiście, bo no, ale jeżeli jest ciężko, to usiądź, to połóż się po prostu i mów do niego. On cię zawsze będzie słuchał i zawsze cię przytuli. Po prostu on cię kocha. I cię chce bardzo. I chcę to razem przejść z tobą, trzymając cię za rękę. <clears throat> Polecam, zachęcam do rozmawiania z nim po prostu. Ja na przykład dzisiaj rozmawiałam z nim o... O czym z nim rozmawiałam? O tym, że ładny miałam... Jak wyszłam na dwór, to bardzo ładne słoneczko miałam. Bo miałam ciemne chmury i te jasne, i tam słońce. Więc to bardzo ładnie wyglądało. I sobie porobiłam z nim trochę zdjęcia. Nawet się z nim pograłam właśnie trochę w taką grę. Bo po prostu chciałam z nim to robić. Nie chcę sama. On jest naprawdę kochany. I chce nas kochać. I nas kocha. I chce, żebyśmy my jemu odwzajemniali tę miłość, bo wierzcie, że on czasami naprawdę jest głodny miłości. Nie tylko my tak mamy. Że my chcemy, żeby ktoś nas przytuli, że powiedział, że jestem tutaj, kocham cię. Ja na przykład czasami rozwalam sobie jego mękę i dochodzi do mnie często, że on jakiś taki umęczony, po prostu w ogóle jak się cierpi, to po prostu chcesz, żeby ktoś podszedł do ciebie. Wziął cię za rękę albo cię przytulił i powiedział, że jestem tutaj, kocham cię.
Widzę, jak cierpisz. Kocham. On też chce miłości, nie tylko my. To w sumie tyle z mojej strony. Życzę wam miłej nocki, dnia, ranka albo wieczoru. Postarajcie się może zrobić coś z nim, porozmawiać z nim o czymś. Nawet o głupotach. Po prostu go kochać. I wierzę, że na pewno wam się uda. To trzymajcie się cieplutko. Niech wam Bóg błogosławi. Z Maryją i z Jezuskiem. Szczęść Boże.
We know full well there's just time. So is it wrong to toast this life? If your heart is full of love, could you give it up?